Chciała rządzić żelazną ręką, by osłabić państwa członkowskie. Teraz sama może mieć kłopoty. Ursula von der Leyen być może będzie musiała bronić swojego stanowiska. Coraz więcej europosłów ma już dość autorytarnego modelu Unii, która w założeniu miała być wspólnotą suwerennych państw.
Pani von der Leyen w Niemczech absolutnie nie sprawdziła się jako minister obrony narodowej, poniosła kompletną klęskę. Jak mówią media tamtejsze, po prostu nie sprawdziła się i została wysłana do Unii Europejskiej. I to jest, to były jej wielkie sukcesy.
Jednym z nich zablokowanie należnych Polsce środków zarządów Zjednoczonej Prawicy i otwarte wsparcie Donalda Tuska jako najwygodniejszego premiera dla Berlina i Brukseli.
To kobieta, która w sposób bezprawny, mimo umowy zresztą z polskim rządem, zablokowała pieniądze z K P O. Później te pieniądze znalazły się i to był tak nieprawdopodobny, bezczelny, widoczny przykład bezprawia ze strony Unii Europejskiej i von, von der Leyen.
Stąd grupa konserwatystów z różnych krajów, także z Polski, która powiedziała dość, dość mieszania się w wewnętrzne sprawy krajów członkowskich, osłabiania gospodarki i wpychania wbrew woli obywateli nielegalnych imigrantów.
Trzeba oddać rząd w ręce konserwatystów, trzeba e, uprawiać realpolitykę, a nie ideologię, a te ideologiczne nacieki na Unii Europejskiej są coraz bardziej widoczne, więc trzeba to wszystko policzyć, odwołać panią von der Leyen i dać kogoś, kto będzie myślał o gospodarce w Unii Europejskiej.
Pod wnioskiem o wotum nieufności dla szefowej Komisji Europejskiej podpisali się między innymi europosłowie Prawa i Sprawiedliwości oraz Konfederacji, choć według informacji Republiki część sygnatariuszy wniosku zastanawia się nad wycofaniem swojego podpisu.
Składane są podpisy w tej chwili pod odwołaniem pani Urszuli von der Leyen z szefowej Komisji Europejskiej. Złożyłem taki podpis, nie zamierzam się wycofać. Uważam, że Unia Europejska po prostu przegrywa gospodarczo w tej chwili ze Stanami Zjednoczonymi, z Chinami. Dług goni dług.
Kryzys gospodarczy, migracyjny, tożsamościowy, spadek bezpieczeństwa, rozbiór armii narodowych, cała seria absurdalnych przepisów, czy ostatnio negocjowane niekorzystne umowy dla europejskich rolników z krajami Ameryki Południowej czy Ukrainą. Wszystko po to, by za unijne pieniądze ratować pogrążoną w kryzysie niemiecką gospodarkę. Sporo tego, stąd narastające problemy Ursuli von der Leyen.
So ambitious then.
Pani von der Leyen i w poprzedniej kadencji realizowała projekty, które no były szalenie kontrowersyjne, typu polityka klimatyczna albo polityka migracyjna, albo były bardzo jednostronnie korzystne przede wszystkim dla Niemiec.
Być może już w połowie miesiąca ważyć się będą jej losy, a wynik nie jest przesądzony.
Jest dzisiaj w ogniu krytyki, która płynie z wielu politycznych stron. Wszystko na to wskazuje, że żeby uratować swój fotel, swoją pozycję jako przewodnicząca Komisji Europejskiej, będzie zabiegać o głosy Lewicy i Zielonych.
To próba sił, bo zyskujący w wielu krajach konserwatyści nie chcą dać się uciszyć, jak miało to miejsce w Rumunii czy we Francji. Marcin Szewczak, Republika.